Debata poranka.
Stanisław Janecki, witam w studiu, więc bardzo się cieszę, że możemy sobie bezpośrednio rozmawiać. Publicystów Dariusza Grzędzińskiego, Wprost, dzień dobry.
Dzień dobry.
Agatona Kozińskiego, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomasza Sakiewicza, Gazeta Polska, Gazeta Polska Codziennie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Zacznijmy może od tego, co się zdarzyło w relacjach Polski z Izraelem. Przyjechał minister spraw zagranicznych Eli Cohen. Podpisano umowę o nowych ramach tych wycieczek młodzieży izraelskiej w Polsce, która jest właściwie wywróceniem tego, co było wcześniej do góry nogami. Polska będzie odpowiadać, nie będzie tej blokady kontaktów z rówieśnikami, z innymi miejscami historycznymi. Polska młodzież będzie jeździć do Izraela, ale chciałbym o coś szerszego zapytać. Czy to jest jakiś przełom pokryzysowy? Bo ten kryzys istniał od kiedy ambasador Marek Magierowski wyjechał, teraz jest w Waszyngtonie ambasadorem. Właściwie było takie zamrożenie. Czy Polska mogła sobie pozwolić na takie zamrożenie i czy w efekcie tego wszystkiego nie znaleźliśmy się w innym, lepszym miejscu relacji polsko-izraelskich? Bo jak słuchałem wzajemnego nastawienia do siebie ministra Cohena i ministra Zbigniewa Raua, to wyglądało na zupełnie nową jakość takich tonów w wypowiedziach polityków polskich stojących obok polityka izraelskiego od dawna się nie słyszało. Czy mamy ten przełom i co on rokuje dla relacji państw, które no, są ważne z powodu przeszłości i z wielu innych powodów? Agaton Koziński.
Znaczy, no tutaj jest na pewno jakość jest wyraźna. Poprzednio, gdy widzieliśmy wspólne zdjęcia, czy jakoś wspólnie zestawialiśmy wypowiedzi szefów MSZ-ów naszych dwóch krajów, to tam był Jair Lapid, który, mówiąc eufemistycznie, nie był gorącym entuzjastą współpracy z Polską i Polski jako kraju w ogóle. Także pod tym względem jest jakościowa zmiana, ale oczywiście sprowadzanie tego tylko do personaliów jest nieuczciwością. Jedno zastrzeżenie. Cały czas stąpamy po grząskich piaskach. To, że dzisiaj mówimy, że jest lepiej, to jak za tydzień będziemy rozmawiali o tym, że jest gorzej, to moim zdaniem nikt z nas się by nie zdziwił tej sytuacji, bo i premier Netanyahu jest specyficznym politykiem, który w specyficzny sposób osadza swoje zależności i swoje interesy polityczne i
Ale chyba mimo wszystko bardziej przewidywalnym niż ci, którzy go zastąpili.
no dlatego został prezydent, dlatego został po raz kolejny premierem. To w wielu kategoriach tak się dzieje. Nie zmienia to faktu, że przyzwyczailiśmy się już do tego, że niczego po nim się spodziewać nie można, że on kieruje się własną optyką tylko i wyłącznie, własnie pojmowanym interesem i jest gotów rzucić Polskę oddać interesy polskie, jeżeli by uzna, że mu się to kalkuluje. Moim zdaniem poprzednio, gdy interesy Polski zostały wyraźnie nadwyrężone, to było między innymi konsekwencja poprawy relacji izraelsko-rosyjskich i taki był efekt uboczny tego wszystkiego. Taka była cena, którą Izrael bez problemu, bez mrugnięcia powieką zapłacił. I o tym też trzeba pamiętać. Nie zmienia to faktu, że jednak tutaj moim zdaniem to jest, ja to widzę w szerszym kontekście generalnych. Świat się staje czarno-biały. Pod tym względem wszyscy tam, wielu komentatorów wstrzymuje się przed określeniem zimna wojna 2.0, to co się dzieje teraz na świecie. Wydaje mi się, że też nic dwa razy się nie zdarza. To jest zbyt duży skrót myślowy. Nie zmienia to faktu, że świat się polaryzuje coraz bardziej, grupuje się w jasne, wyraźne obozy. Ja to wpisuję w szerszy kontekst, chociażby porozumienie irańsko-saudyjskie pod patronatem Chin, ta tworząca się nowa oś Rosja, Chiny, Iran, do której dołączają kolejni sojusznicy, Widę, jednak bogaty, wpływowy, bardzo ważny kraj muzułmański, Arabia Saudyjska. I z drugiej strony wizyta premiera Kishidy, który przyjeżdża na Ukrainę, przyjeżdża do Polski, ale już do Berlina nie pojechał. Z jakiegoś powodu to kanclerz Scholz musiał lecieć do Tokio. To pokazuje, w jaki sposób przegrupowuje się układ sił na świecie, że zaczynają się powoli kraje co bardziej świadome swojej sytuacji geopolitycznej zbijać w bloki. Izrael, zwłaszcza widząc taką, a nie inną politykę, jeżeli dwa kraje antyizraelskie, Iran i Arabia Saudyjska, zaczynają blisko współpracować, no to Izrael nie ma wyboru, musi jeszcze bardziej przykleić się, mówię to oczywiście w cudzysłowie, do Stanów Zjednoczonych, a skoro Polska jest jednym z najbliższych sojuszników Stanów Zjednoczonych, jednym z najważniejszych sojuszników na starym kontynencie Stanów Zjednoczonych, no to nagle Polska bardzo zyskuje na znaczeniu i Izrael, chcąc nie chcąc, musi poprawić swoją politykę wobec nas.
Do Dariusza Grzędzińskiego zapytam właśnie o wymiar tych wycieczek młodzieżowych. Ja miałem ileś tam lat temu możliwość, leciałem tym samym samolotem z taką grupą, która leciała z Izraela do Polski i rozmawiałem z nimi przez prawie cały rok. I ich świadomość była mniej więcej taka, jak pokazał Joaw Shamir w takim głośnym filmie, który ma dwuwyrazowo jest tłumaczony, raz jako zniesławienie albo dezinformacja z 2009 roku, który pokazuje to odizolowanie tych młodych ludzi, ten brak kontaktów z rówieśnikami, to przekonanie, że są w jakiejś twierdzy, w jakimś obcym kraju i ta świadomość, jak rozmawiałem z tymi ludźmi w samolocie, była podobna. Czy to oznacza jakiś przełom, bo wiele uprzedzeń, które już dorosła klasa polityczna kultywowała w Izraelu,
Urodziło się w Polsce, absolutnie tak.
Otóż to wynikało właśnie z tego, czy możemy wreszcie z tym zerwać, bo zdaje się, że treść tej umowy jest taka, że w Izraelu dostrzeżono jakby, że to jest ślepy zaułek tego typu edukacja o przodkach, o pamięci, o Holokauście.
Absolutnie tak. No, budowano tutaj w Polsce przez te wycieczki takie przeświadczenie, że Polska jest miejscem odległym, niebezpiecznym, rodzącym pewne negatywne odczucia. No tak bardzo delikatnie rzecz ujmując, pamiętam taką rozmowę, kiedy odwiedzałem kolegę, który w Izraelu był na wymianie naukowej z jego tamtejszymi kolegami. Oni wszyscy mniej więcej mówili, wypowiadali się w jednym tonie, zapamiętali Polskę jako miejsce niebezpieczne, mało przyjazne przez to właśnie, że przez cały ten pobyt tutaj byli szczelnie odgrodzeni.
Co jest absurdem, bo incydentów antysemickich w Polsce jest 100 razy mniej niż w Niemczech czy we Francji.
No mamy niewiele na tle innych miejsc w Europie, jasne, że tak. A druga rzecz to konstrukcja tych wycieczek i oby tutaj też się coś zmieniło, jak będzie, to pokaże praktyka, bo ta młodzież była prowadzona wyłącznie po miejscach bolesnych dla naszej wspólnej historii.
Traumatycznych, że nie było nic optymistycznego.
Oczywiście. I one nie powinny, broń Boże, wypadać z tego programu, bo to jest ważna część naszej wspólnej historii, naszych wspólnych doświadczeń. No ale umówmy się, że od 1945 roku w Polsce troszeczkę się zmieniło i warto by było tym ludziom to pokazać, a tego absolutnie program wycieczek nie uwzględniał. Jedyna łyżka dziegciu w tej beczce miodu to to, że zapominamy, że w Izraelu średnio tak raz do roku, nawet częściej zdarzają się wybory parlamentarne. I pytanie jest takie, kiedy będą najbliższe i czy władza, która będzie po tej, bo jestem spokojny co do tego, że ta regularność zostanie w Izraelu <laughs> zachowana, będzie dotrzymywała tych ustaleń, które poczyniono teraz.
To Tomasza Sakiewicza zapytam o ten element wizyty Eli Cohena, który tak wybrzmiał pod koniec wspólnego wystąpienia. Pan minister Rau powiedział: poinformowałem ministra spraw zagranicznych Izraela, że Polska wystąpiła do rządu RFN z wnioskiem o zadośćuczynienie za krzywdy i szkody materialne wyrządzone Polsce i jej obywatelom wskutek niemieckiej agresji i okupacji. Polska przyjęła zasadę równego traktowania wszystkich swoich obywateli bez względu na pochodzenie, wyznanie czy wyznawane przekonanie. Zapewniłem ministra Cohena, że Polska będzie pozostawać w tej sprawie w stałym kontakcie z władzami Izraela. To wygląda na to, jakby próba namówienia Izraela, żeby był adwokatem tej sprawy reparacji od Niemiec, w związku z tym, że jeśli wszystkich będziemy traktować porówno, to także obywatele Rzeczpospolitej pochodzenia żydowskiego będą w tym wszystkim uczestniczyć. To jest ważna część tego wspólnego oświadczenia po wizycie.
Ona jest niezwykle ważna, bo od początku było wiadomo, że nasze reparacje <clears throat> będą miały szansę wtedy, kiedy będą miały wsparcie międzynarodowe. Niemcy muszą widzieć i presję na poziomie dyplomatycznym, i presję na poziomie opinii publicznej. No nie ma bardziej skutecznego państwa pod tym względem niż Izrael i bardziej skutecznego narodu pod tym względem niż naród żydowski. I tutaj sojusz rzeczywiście da Niemcom do myślenia. Niemcy będą dążyły za wszelką cenę do wyborów, do tego, żeby rozerwać ten sojusz poprzez zmianę władzy w Polsce, bo to jest już bardzo, bardzo wysoki dzwon dla Niemców. To znaczy, że oni będą musieli sprawę potraktować niezwykle poważnie. No i tu trzeba przyznać, że polska dyplomacja wykazała się dużą przebiegłością. To rzeczywiście jest ruch, który powoduje, że nawet Donald Tusk będzie musiał się przestać śmiać z reparacji, choćby go o to Niemcy prosili codziennie rano. Bo wiemy, że Żydzi część reparacji dla siebie załatwili, czy odszkodowań, tak, bo to nie były reparacje, tylko odszkodowań. Już w latach 50. Zaczęli debatę, która się skończyła sukcesem. No i w zasadzie,
No tak, ale zniszczenie żydowskiej własności obywateli polskich, no to jest kwestia otwarta i tutaj posiadanie takich sprzymierzeńców jest szczególnie ich przełożenie na te wielkie amerykańskie kancelarie prawnicze, które przecież zmusiły Szwajcarię do zapłacenia za te pożydowskie konta nawet wiele więcej niż te konta były warte, to jest nie do przecenienia argument.
że po pierwsze liczy się pod tym względem doświadczenie, po drugie pewna siła moralna, którą Żydzi w tej sprawie ciągle dysponują. Po trzecie jednak wspólny sojusz, tak, bo sprawa się staje międzynarodowa. Dwa najbardziej skrzywdzone narody w czasie II wojny światowej, czyli żydowski i polski, występują wspólnie ramię w ramię wobec Niemiec. To też taki będzie aspekt wychowawczy. Kto był ofiarą, kto był katem, bo ofiarą byli przede wszystkim Polacy i Żydzi. Żydów chciano wymordować kompletnie, Polaków w następnej kolejności, a też taki plan istniał, czy bardzo znacząco zredukować. Natomiast katem były Niemcy i sowiecka Rosja, przynajmniej do 1941 roku.
To teraz chciałbym drugą rzecz, ten przereklamowany i trochę spełniający funkcje promocyjne, tak zwany sondaż obywatelski, który się dość śmiesznie nazywa, no bo to w jaki sposób sfinansuje się badanie jest zupełnie drugorzędne, tylko ważne jest to, jakie on ma wartość merytoryczną, czy zebrano 90 tysięcy na niego, skądinąd chyba mocno przepłacono, czy mniej, to jest bez znaczenia. To Agatona Kozińskiego zapytam, czy to jest taki ostatnia próba straszenia czy szantażowania tych, którzy by mieli zawrzeć tę wspólną koalicję, stworzyć tę jedną listę i już pierwsze głosy są takie, że ten szantaż jest raczej nieskuteczny. Lewica już powiedziała, że wystartuje osobno. Dzisiaj tutaj w studiu już słyszeliśmy od przedstawiciela PSL-u podobną deklarację. To po co to wszystko było, ta usilna próba, taki łabędzi śpiew tej idei, żeby cokolwiek ratować. Tam zresztą trochę manipulowano tymi wynikami, jeśli chodzi o to, że ten wariant jest taki bardzo zwycięski.
Znaczy, no manipulacji było więcej i tam to generalnie, jeżeli to była rzeczywiście jakaś próba, moim zdaniem to było zorkiestrowane, rozpisane, bardzo silne napięcie polityczne, jakie zostało uruchomione przed tym sondażem, sprawiające operacja jedna lista, moim zdaniem operacja ma tylko i wyłącznie jednego adresata, jest nim Szymon Hołownia. Lewica czy PSL mają niewielkie, ale jednak trwałe własne żelazne elektoraty i zawsze mają tą serwis minimum, tą bazę, której mogą się trzymać i na niej coś budować. W tym sensie są autonomiczne i podmiotowe, że mogą samodzielnie podejmować decyzje. Szymon Hołownia własnego żelaznego elektoratu nie ma, przynajmniej nic o tym nie wiemy. Jego wyborcy są w dużej mierze rozczarowanymi wyborcami Platformy Obywatelskiej, dlatego Platforma Obywatelska używa teraz, postanowiła się po Szymonie Hołowni przejechać czołgiem, udowadniając mu, że on na scenie politycznej nie istnieje. Moim zdaniem do pewnego stopnia jej się to udało, bo sondaż rzeczywiście był źle przygotowany i więcej było kpin i podważania jego sensowności niż realnej dyskusji o jego wynikach. Także to najlepiej pokazuje, jak źle ten sondaż przygotowano. Nie zmienia to faktu, to co się działo wcześniej, czy w przypadku śmierci, dyskusji o śmierci syna posłanki Koalicji Obywatelskiej, czy potem dyskusji wokół Jana Pawła II i rezolucji i uchwały sejmowej tej sprawie dotyczącej. Rzeczywiście Szymona Hołowni tej sprawie w ogóle nie było. Dominacja narracyjna, dominacja medialna, dominacja z dotarciem do wyborców Platformy Obywatelskiej była tak ogromna nad wszystkimi innymi ugrupowaniami opozycyjnymi, że rzeczywiście te twierdzenia Donalda Tuska mówiącego, że jedna lista będzie, bez względu na to, czy chcecie, czy nie chcecie, jeżeli się teraz nie dogadamy, to latem kampania wyborcza się będzie uruchomiona i jak to wszystko machiny ruszą, to i tak zostaniecie zmieceni efektem skali, bo my możemy dużo więcej niż wy, także dogadajcie się po dobroci, niż potem będę musiał to robić siłą. Wydaje mi się, że jego narracja do pewnego stopnia jest słuszna. O ile Lewica i PSL do tego są już przyzwyczajone, one żyją w cieniu Platformy Obywatelskiej, no i póki co jakoś tam trwają. Lewica gorzej w 2015 roku, w 2019 lepiej.
PSL mniej więcej cały czas trzyma swój poziom, no to dla Szymona Hołowni jest to rzeczywiście decyzja być albo nie być, no bo teraz się może dogadać jeszcze na jakichś warunkach, a jeżeli się teraz nie dogada, to rzeczywiście ryzykuje latem czy wczesną jesienią, że on zostanie całkowicie zadeptany przez tę maszynę propagandową Platformy Obywatelskiej, która potrafi się rozbudzać. Albo Szymon Hołownia to wie, albo blefuje, udając, że wie, a my tego jeszcze nie wiemy, się przekonamy, że rzeczywiście ta grupa wyborców Platformy, która jest rozczarowana Platformą, że generalnie chciałaby tego, co Platforma, za czym Platforma się podpisuje, ale Platformy uważa, że to się jako formacja już jest zbyt przeżarta i szuka innego wykonawcy, jest na tyle duża, że Szymon Hołownia może się czuć komfortowo, bo też ma żelazny elektorat, o którego jeszcze nie znamy.
Co innego wykonawcy po prostu tej swojej woli.
To Dariusza Grzędzińskiego zapytam o formę tego, no bo sam sondaż, te różne manipulacje i manipulacyjki to jedno, ale komentarze do tego, szczególnie Donalda Tuska, to grożenie, że wszyscy znikniecie i tak będzie jedna lista, bo poniesiecie karę za to, że nie przystąpiliście do tego. Takie głosy jak profesora Wojciecha Sadurskiego, że przecież patrzcie, wyborcy są mądrzejsi od was, wy jesteście głupi liderzy partii, bo nie widzicie tego, co widzi głos ludu.
Mhm. Mhm.
Skąd ta zaciekłość w namawianiu do tej jednej listy, która jest przeciwskuteczna, bo się przy okazji obraża liderów tych potencjalnych koalicjantów i właściwie zmusza ich do zachowań godnościowych?
No to jest polityka tutaj osobowości o takim usposobieniu, powiedziałbym, nastawionym na pewną subtelność. Raczej nie mają czego szukać. A żeby być uczciwym, ten komentarz Donalda Tuska, on był komentarzem uprzedzającym, bo on zdaje się w niedzielę wypowiedział te słowa, że znikniecie, sondaż pokazał się w poniedziałek.
Znaczy, sondaż był znany od czwartku czy w piątku, bo to już tam Gazeta Wyborcza de
Tylko
Tak.
facto sprzedała wyniki już w piątek.
wedle moich informacji Donald Tusk dostał to wcześniej.
Nie, no jasne, oczywiście, no, należy tutaj to wszystko łączyć. No, sekwencja zdarzeń nie jest przypadkowa. Czy forma jest właściwa? No forma ma odnosić skutek, jakiś skutek odnosi, bo rzeczywiście Szymon Hołownia dostał taki wyraźny sygnał, że to ostatnia szansa na dogadanie się polubowne, oczywiście polubowne w takim dużym cudzysłowie ujęte, no natomiast też udało się zasiać pewien ferment w innych partiach opozycyjnych. No, przypomnę chociażby sprzeczkę, kłótnię posłanek Żukowskiej i Pawliczak w mediach społecznościowych. To skończyło się tam wzajemnym blokowaniem. Musiał interweniować Włodzimierz Czarzasty.
Tak, bo wyjaśnijmy, że posłanka Pawliczak jest wielką zwolenniczką, a Żukowska odwrotnie.
Jest wielką, tak, orędowniczką porozumienia. <laughs> Tak jest. No i one nie są jedynymi przedstawicielkami swojej formacji, które bardzo mocno różnią się w podejściu do takiej bliższej współpracy z Platformą Obywatelską. A im więcej takich wrzutek, tym te podziały mogą się, znaczy mogą, na pewno będą się pogłębiać i być może przestanie obowiązywać takie porozumienie, które zawarli liderzy partii opozycyjnych, że aż do wyborów nie będą sobie podbierać żadnych posłanek czy posłów. Więc forma tutaj absolutnie, że o nią pytamy, ma znaczenie drugorzędne, liczy się wyłącznie skuteczność.
To Tomasza Sakiewicza zapytam o ten akcent dodatkowy tego sondażu, czyli we wszystkich tych wariantach, które są korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości, istnieje, nie ma szans na samodzielne rządzenie, tylko na współpracę z Konfederacją. Czy to jest próba jakby przyprawienia Prawu i Sprawiedliwości gęby i pokazania, że wy jesteście skazani na Konfederację i będziecie mieli taki wyraz polityczny, jaki ma Konfederacja, i żeby ten komunikat wybrzmiał do wyborców? Czy to jest próba poróżnienia tych ugrupowań, czy osłabienia Konfederacji, bo Konfederacja rośnie, ale przyprawia jej się gębę jakiegoś raroga, który będzie miał wpływ na wizerunek Prawa i Sprawiedliwości. O co chodzi w tych grach i zabawach z Konfederacją?
No, to próba przynajmniej gęby co rogów PiSowi i nie raroga, właśnie aroga. Rzeczywiście <clears throat> na elektorat Platformy czy PSL-u, znaczy PSL-u nie, ale Platformy i Lewicy bardzo mocno działa to, że Konfederacja może dojść do władzy. Tyle tylko, że najczęściej w Sejmie zdaje się sojusze, to PO z Konfederacją zawierało przy różnych głosowaniach i bardzo, bardzo często trudno było rozróżnić.
No były niby zabawne takie dialogi Sławomira Nitrasa, jaką funkcję będą pełnić po wyborach.
Ale one nie są do końca zabawne.
Z kim zrobią porządek.
Jeśli PO nie chce, żeby Konfederacja rządziła, to wystarczy, że nie wejdzie z nią koalicję, bo proszę zobaczyć, PiS nie musi mieć rządu większościowego wtedy. Wtedy będzie rządził rządem mniejszościowym. Czyli dając tam niewielkie koncesje przy głosowaniu na premiera, w zasadzie może mieć rząd mniejszościowy. Albo będą kolejne wybory za parę miesięcy. Więc absolutnie nie jest tak. PiS jest w lepszej sytuacji po prostu. Jeśli Platforma tak będzie straszyć Konfederacją, to tą sytuację tylko poprawia. No bo to oznacza, że na pewno nie wejdzie w koalicję z Konfederacją. Natomiast tam widziałem przeliczenie na przykład, kiedy już głosy tylko zdecydowano w tym sondażu, to już Konfederacja nie była potrzebna PiSowi wtedy.
No ale to było najbardziej manipulatorskie akurat to przeliczenie.
No oczywiście no to są wszystko gry i zabawy, bo mówimy o różnicach rzędu 2-3%, więc to będzie miało bardzo małe znaczenie. Bardzo często te różnice, które tutaj decydują władzy, są poniżej progu błędu statystycznego. Niemniej trzeba uwzględniać jeszcze jedną rzecz, którego i nie było w tych badaniach. Nowy uskok tektoniczny, jak powiedział George Friedman w elektoracie, którym stała się sprawa Jana Pawła II. Naprawdę nie doceniamy skali zmian społecznych. Ja to widzę we wszystkich stronach. To znaczy dostaję tysiące, tysiące.
No jesteś w jakimś sensie współorganizatorem tego zapowiadanego marszu.
No pomagamy, bo rzeczywiście marsz się narodził bez klubów i po prostu oni następnego dnia, jak to wymyślili, czy tego samego przyszli do nas, ci ludzie, którzy to wymyślili, Żeby pomóc, no bo my mamy doświadczenie w tego typu i udzieliliśmy pełnego wsparcia, znaczy mówię o klubach Gazety i nasze media w organizacji tego marszu, ale już niezależnie od tego, co komu się podoba, czy nie podoba, ja takiego poruszenia nawet po Smoleńsku nie widziałem. To znaczy to jest gigantyczna mobilizacja społeczna i tak naprawdę największym problemem tego marszu będzie to, że będzie 1000 marszy. To znaczy będzie w wielu miastach i każdy chce w swojej najmniejszej wsi mieć taki marsz, ale większość jedzie jednak do Warszawy, zdecydowanie jedzie do Warszawy i to jest tylko pewien przejaw zmian, tak? Bo marsz to tylko marsz, tak? Natomiast to jest pewien przejaw zmian, które dokonują się w tej chwili w Polakach, czyli obudzono coś, czego nie dało się od dawna obudzić. I naprawdę Platforma się bawiła, bawiła, aż jej wybuchło w ręku.
Musimy skończyć. Dziękuję bardzo. Dariusz Grzędziński, Agaton Koziński,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tomasz Sakiewicz. Dziękuję panom.
Dziękuję bardzo.
Ja, Stanisław Janecki, spotkam się z państwem w najbliższą środę. W czwartek też.